Arek chciałby, żeby Lucy w końcu dogadała się z Bożenką, ponieważ widzi, że Tadziu jest w niej zakochany. Też chciałby, żeby jego żona trochę się wyluzowała. Wpada na genialny pomysł, jak upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. W tajemnicy przed żoną zaprasza parę na kawę do domu Marty. Chłopak postanawia upiec ciasto, które na pewno pomoże w zażegnaniu konfliktu między kobietami. Po tym jak je zjadły, zaczęły się ze sobą bardzo dobrze dogadywać. Tadziu nie rozumie, o co chodzi, bowiem zachowują się jak nie one. Arek bierze teścia na bok i mówi mu, że to ciasto było z wkładką. Mężczyzna nie rozumie, o co chodzi mężowi jego córki i chciałby, aby rozwinął tę myśl. W końcu chłopak wyjawia, co tam było. Tadeusz jest przerażony. To mniej więcej mogliśmy zobaczyć zapowiedzi nowego odcinka. Powiem wam, że nie spodziewałem się, iż Arek będzie chwytać się brzytwy, żeby panie się pogodziły. Chociaż jak im zejdzie faza, to raczej wrócą do stanu pierwotnego i znowu będą się żarły. Nie dość tego, jeśli Lucy dowie się, że była pod wpływem, pewnie nie będzie z tego zadowolona. Oczywiście mówię o tym w łagodny sposób. Na pewno dojdzie do awantury między nimi, bo wątpię, żeby nie dowiedziała się, z czym było to ciasto i nie miała z tym problemu, że jej własny mąż tak ją załatwił. Tak czy inaczej wątek można uznać za ciekawy, bowiem w końcu Arek zabawił się w babcie Gandzie. Kto oglądał ten film, ten na pewno wie, o co mi chodzi. Daj znać w komentarzu, czy Lucy pozna prawdę?